Co myślisz, słysząc kwas hialuronowy? Wiesz, że kwas hialuronowy ma wiele twarzy? Pierwsza funkcja to doskonały nawilżacz. Kwas hialuronowy wielkocząsteczkowy, jedna jego cząsteczka potrafi związać aż dwieście pięćdziesiąt cząsteczek wody. Dlatego ten efekt wykorzystuje się, kiedy chcemy nawilżyć, ujędrnić i napiąć skórę. Kwas wielkocząsteczkowy wykorzystujemy bardzo często w koktajlach do mezoterapii igłowej. Druga funkcja to stymulator. Kiedy duża cząsteczka kwasu hialuronowego jest podzielona na takie mniejsze fragmenty, zwane monomerami, otrzymujemy wtedy fragmentaryczny kwas hialuronowy, który jest stymulatorem. Ta jego forma pobudza fibroblasty do produkcji kolagenu i elastyny, czyli białek podporowych skóry. Ten proces nazywamy fibroplazją. I trzecia funkcja kwasu hialuronowego – wypełniacz. To forma usieciowana, produkt twardy, który nie wchłania, nie przyłącza wody. Jest rodzajem implantu stosowanym do wypełnień niedużych ubytków tkankowych. Wszystkie te formy pozyskiwane są biotechnologicznie. Zatem jedna nazwa, jeden produkt, jedna substancja, kwas hialuronowy, różne jego formy, różne funkcje.